Powraca temat obwodnicy Tuchowa. Ponad 90% mieszkańców chce jej budowy, niecałe 10% jest przeciwna. Taki jest wynik konsultacji społecznych przeprowadzonych przez lokalny samorząd w mieście i okolicznych wioskach w gminie Tuchów. Uwagi przede wszystkim napływają od mieszkańców ulicy Ryglickiej, dotyczą m.in. długości obwodnicy i rozwiązań technicznych.
Są nowe władze samorządowe, które ten problem muszą doprowadzić do końca. I to było jak gdyby taką przyczyną, że w tym budżecie na ten rok widać, że nie ma możliwości, żebyśmy w tym roku zapłacili za realizację zadania, bo nie będzie faktur, bo musi najpierw wykonawca przyjechać na plac budowy, wykonać pewien zakres prac i wtedy my mu za to zapłacimy.
Tam były skargi mieszkańców, jeżeli chodzi o zastrzeżenia, może tak powiem, nie skargi, bo do nas to nie dotarło. Chodziło przede wszystkim o to, żeby tą obwodnicę przedłużyć jeszcze dalej poza obręb Dąbrówki Tuchowskiej czy tam Podsiedliska, ale tu nie ma możliwości. Natomiast jeżeli chodzi o celowość budowy obwodnicy, to jest jak najbardziej uzasadniona.
W tej chwili poprzez Tuchów idzie cały tranzyt z południa, ze Słowacji w kierunku autostrady. Jest to tysiące samochodów dziennie. W tym momencie centrum Tuchowa jest bardzo mocno zagrożone. Jeżeli nie powstanie w najbliższym czasie obwodnica, to faktycznie zaczną się być może i sypać budynki. Dlatego musimy doprowadzić jak najszybciej do wybudowania tej obwodnicy, żeby wyprowadzić ten największy ruch z centrum Tuchowa. Najbardziej optymalny przebieg obwodnicy to jest właśnie ten, który został zaproponowany. Czyli on nie wychodzi poza granicę Tuchowa. On w zasadzie mieści się, omija tylko centrum, natomiast cały przebieg tej obwodnicy to jest właśnie w granicach Tuchowa.
Dodajmy, że jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, jest szansa, że w tym roku rozpoczną się prace projektowe. Szacowana wartość realizacji całego zadania to około 80 milionów złotych.
Twoja reklama w całym regionie. Telewizja imav. Oglądaj nas na YouTube oraz na kanale Amazing w Twojej sieci kablowej. Tarnów, Dąbrowa Tarnowska, Brzesko, Bochnia oraz okolice. Tylko teraz wiosenna promocja. Skontaktuj się z nami.